Siema widzowie. Dzisiaj opowiem wam, jak zostałem prawie oszukany przez gracza na serwerze anarchia kropka G G. Zacząłem grać na serwerze, jak zawsze. Nagle odpisał mi gracz, że gdy go dodam do znajomych na Discordzie, to dostanę rangę i klucze. Oczywiście go dodałem. Napisałem, gdzie są klucze, a on powiedział, jaką chce rangę. Wybrałem pakiet G V I P. Powiedział jednak, że kupi mi to, gdy zagłosuję w konkursie szkolnym. Spytałem się, w jakim i gdzie, a on na to, powiem ci, jak się głosuje. Ja odpowiedziałem, że okej. Zaczął się pytać, czy mam przy sobie telefon. Powiedziałem, że tak. Kazał mi odpalić aplikację wiadomości Google i wysłał mi zdjęcie pod tytułem Zagłosuj na S P jeden Rybnik. Wiedziałem, że jest to oszustwo, bo było na tym zdjęciu napisane wybierz parowanie urządzenia. Oczywiście zgłosiłem to do administracji serwera i zablokowałem oszusta. Pamiętajcie, nie dajcie się wrobić. Nigdy nie skanujcie kodów Q R.